Cześć, z tej strony Asia. E, Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, z tutorialem. E, I chciałabym, żeby na kanale poniedziałki były dniem właśnie z filmami, z tutorialami. Czasami większymi, czasami mniejszymi. E, Czasami będą to takie bardziej porady, czasami będą to tutoriale bardziej na jakieś większe albumy, bazy, strony. Wszystko tak naprawdę, gdzie, gdzie będę coś Wam nowego pokazywała. Także dzisiaj będzie taka krótka raczej porada bardziej niż, niż tutorial, a mianowicie jak zakładam narożniki do albumów. To akurat nie jest album, tylko to będzie travel journal, ale jest to również okładka taka sztywna, także spokojnie tutaj na tym Wam pokażę. Jeden już film o tej tematyce jest na moim kanale, także to będzie taki trochę update, bo tamtego sposobu po prostu już nie używam. Także zabieramy się do roboty, do założenia narożników. Będę potrzebowała oczywiście narożniki. Te narożniki są z firmy Simply Crafting i ja je kupuję w Paper Concept. I to są najlepsze narożniki, jakie, jakie, jakich ja używałam. One, zauważcie, te są akurat dość szerokie, także wiecie co, weźmiemy jakieś inne, może troszeczkę węższe, bo te są, zauważcie, dość szerokie, także wezmę inne i zaraz do Was wracam. Dobra, wzięłam kolejne opakowanie. To też jest Simply Crafting, natomiast te są troszeczkę e, mniejsze. Zaraz Wam pokażę różnicę. Widzicie, to są te wcześniejsze, to są troszeczkę mniejsze. I zauważcie, że też tutaj, o, widać, że to jest węższe. Dobra, także będziemy używać tych narożników. I teraz, czego ja używam? Ja używam takich kombinerek i zdaję sobie sprawę z tego, że ich, one są, na pewno będą trudno dostępne. Ja też Wam nie powiem, skąd one są, bo ja dostałam po prostu z zagranicy. Ale słuchajcie, to są tak naprawdę, wygląda jak zwykłe kombinerki, z tym, że one mają tutaj, tak jak widzicie, taki jakby plastik. Ja tego nie próbowałam, ale wydaje mi się, że jeżeli byśmy wzięli takie zwykłe kombinerki, no akurat te są troszeczkę cieńsze, tak jak widzicie, ale jakieś takie szersze kombinerki i na przykład nałożyć na nie klejem na gorąco, albo też jakimś materiałem najlepiej tutaj obłożyć, to działanie będzie bardzo podobne. Z tego względu, że przez to, że to jest ten plastik, to te narożniki nam się jakoś bardzo mocno nie, nie niszczą. I teraz tak, ja używam też kleju Expert Glue z Pentartu. Express Glue, przepraszam. Dlaczego? Dlatego, że zdarzyło mi się kilka razy, że pomimo tego, że był zaciśnięty narożnik, to on odpadał. Zwłaszcza takie narożniki, które są takie bardzo cieniutkie i one są bardzo wąziutkie, tutaj tak delikatnie tylko widać je na, na albumie. I, no i one niestety często odpadają, ponieważ tam ciężko jest to zagiąć. Natomiast tutaj mamy te dwa skrzydełka w tych i spokojnie to nam będzie przytrzymywało, a dodatkowo jeszcze klej nam to doklei. Także pierwsze, pierwsza rzecz, którą robię, to nakładam tutaj klej, ale nie robię, nie daję tego kleju zbyt dużo, z tego względu, że nie chcę, żeby ten klej też mi gdzieś tutaj później pouciekał. O, zobaczcie, nie ma tego kleju zbyt dużo. No tutaj może troszeczkę przesadziłam, także zbiorę to. Dobra. I teraz co robimy? Bierzemy naszą okładkę. Nakładam tutaj narożnik. Bardzo staram się, żeby to było jak, jak najmocniej dołożone. I teraz biorę te i wginam je do środka. Tak staram się jakby zrobić to, patrzcie, od zewnątrz do środka. I w taki sposób wygląda już założony narożnik. Tak jak widzicie, nie widać też żadnych uszkodzeń na nim, żadnych wygięć. Także jeszcze raz to zrobimy. Dajemy troszeczkę kleju. Dajemy tutaj na jedną, drugą część. Nakładam jak najmocniej narożnik. O. Powiem Wam, że akurat w tym przypadku wyszło tutaj dość grubo, także może i nawet tamte narożniki by dały radę. I tak jak tu, staram się jakby w taki sposób nie zaciskać po prostu, tylko bardziej tak naginać. O. No i super. I tak to wygląda. Tutaj troszkę nam to się... O, dobra. I słuchajcie, tak to wygląda. Jedno, drugie. Zaraz jeszcze przyczepię z tyłu. Yy, no, także klej Pentartu Express Glue i takie kombinerki z plastikiem, ale mówię, możecie spróbować właśnie tutaj materiału albo kleju na gorąco. Także w taki sposób teraz nakładam narożniki. Mam nadzieję, że ten film Wam się przyda i że będziecie wpadać w poniedziałki na tutoriale. I jeszcze chciałam Was zaprosić na moją grupę Scrapuj z Co ja narobiłam. Mam nadzieję, że tam też znajdziecie masę inspiracji, porad I będziecie też tam się miło czuć. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!